Dzień dobry, dzień dobry dniu, dzień dobry, witajcie, szósta trzydzieści, mamy piątek i mamy kolejny pozytywny poranek. Witam Was bardzo serdecznie. Witam tych, którzy na żywo, witam tych, którzy później z, z odsłuchu obejrzą. Fajnie, że dołączacie do Akademii, że ten profil rośnie i że każdego dnia nowe osoby subskrybują kanał. Bardzo mnie to cieszy, bo to nowe miejsce tutaj na mapie Akademii. A ja nazywam się Kamila Lewicka, dla tych, którzy mnie nie znają, i prowadzę Akademię Odwagi, czyli miejsce, gdzie uczymy się zapraszać do swojego życia odwagę, ale też radość i spokój, czyli wszystko to, co pomaga nam fajniej żyć w większym dobrostanie. Witam Was bardzo serdecznie. Dzień dobry Gosia, jest i Teresa, Anna, witajcie moje drogie. Jak Wasz dzień? Dzisiaj piątek. Piątek jest najczęściej ulubionym dniem ludzi. <laughs> Um, dzisiaj piętnasty poranek i dzisiaj jak zwykle w piątek będzie trochę yy, nawet nie, że lżej, bo te poranki w ogóle są bardzo lekkie i pozytywne, ale w piątek zwykle mamy taki temat yy, lekki, łatwy i przyjemny. Poranek jest szybki, sprawny, tak żeby już do tego weekendu szybko biec. Nie wiem, czy Wy się tak cieszycie na weekend, bo to z drugiej strony można by patrzeć, jeżeli, jeżeli my tak bardzo czekamy na ten weekend, to znaczy, że w tygodniu się nieźle męczymy, to warto się nad tym <laughs> zastanowić. A tak pół żartem, pół serio oczywiście, ale tak zupełnie na serio, to dzisiaj piętnasty poranek. I dzisiaj też kończymy trzeci tydzień, jesteśmy już za połową, bo przypominam, że poranki trwać będą pięć tygodni, dlatego że Akademia w tym roku jesienią obchodzi pięć lat i to z tej okazji się tutaj spotykamy codziennie. Anna pisze, tym bardziej mój ulubiony, bo mam dzisiaj urlop. No i ja tym bardziej doceniam, że na urlopie wstałaś tutaj, żeby się z nami spotkać. To bardzo jest sympatyczna nowina. Zachęcam, żeby zasubskrybować ten kanał, żeby zostawić kciuk w górę, jeżeli te treści Ci się podobają, tak, żeby nam wszechświat też pomagał je um, puszczać dalej do ludzi, którym mogą one pomóc, bo tak to czasami jest, że jedno słowo, jedno zdanie moje albo wasze w komentarzach może naprawdę zrobić dużą pracę dla kogoś, kto akurat nie jest w najszczęśliwszym momencie swojego życia. Dzisiaj mam dla Was pytanie, <clears throat> które przysparza wiele kłopotów, głównie kobietom, jak z nimi pracuję. I kiedy gdzieś to pytanie wrzucam albo zaczynam krążyć wokół tego tematu, to zwykle tak się wyciszają rozmowy, trudniej jest odpowiedzieć, zaczyna się robić trochę pod górkę, chociaż pytanie jest absolutnie przyjemne i o fajne rzeczy. Dzień dobry Teresa i dzień dobry Aleksandra. I żeby nie przedłużać, to od razu to pytanie zadam i zobaczymy, co wy na to. Co zrobisz dzisiaj, tylko dla siebie? Co zrobisz dzisiaj tylko dla siebie? No i można pomyśleć takie pytanie mało jakieś e, nietrudne, o sprawach przyjemnych, prostych, łatwych, ale naprawdę tak jest, że jak takie pytanie pada, to w większości przypadków kobiety mają z tym trudność, ponieważ my rzadko stawiamy siebie na pierwszym miejscu. My najpierw musimy zrobić wszystko dookoła, dopiero potem my. I jakoś tak to sprawianie przyjemności samej sobie z taką intencją, że to jest dla mnie, jest wyzwaniem. A dzisiaj chciałam Was właśnie namówić, żeby nie żeby tylko się nad tym zastanowić i pochodzić z tym pytaniem, tylko żeby to zastosować i zrobić coś um, tylko dla siebie dzisiaj, nie jutro, bo się zaczyna weekend. Nie jak wszystko ogarnę, poukładam, załatwię, to wtedy jak mi zostanie czasu, to zrobię sobie coś tylko dla mnie i to będzie rzecz najprostsza, czyli nie wiem, wypiję herbatę. <laughs> W, usiądę może na kanapie, bo tak to biegam cały dzień i wszystko załatwiam. Nie w taki sposób, że jak się wyrobię, to wtedy. I też nie, nie w takim odkładaniu, no jeżeli mi się dzisiaj nie uda, no to mamy przed sobą dwa dni wolne, no to wtedy może mi się uda. Na pewno mi się uda. Jeszcze dodaj, dojdzie do tego obietnica, której potem jak nie spełnimy, to jest w ogóle nieźle się taka kołomyja robi. Więc nie jutro, nie jak się wyrobię, nie jak sobie uporządkuję. Dzisiaj, w piątek, w ten dzień, kiedy kończymy pewnie w pracy różne rzeczy, kiedy być może jest trochę bardziej tak pospiesznie, no bo właśnie idzie weekend, a my jeszcze mamy jakieś zaległe sprawy. Nie wiem jak wy, ale ja mam parę. Dzisiaj, kiedy być może mi się nie za bardzo chce w ogóle nos spod kołdry wysuwać, bo jest ciemno, zimno. Dzisiaj, kiedy wszyscy ode mnie czegoś chcą, dzisiaj, w piątek, możesz jutro to zrobić również i w niedzielę również, to byłoby wspaniale, ale twoje zadanie jest zrobić coś tylko dla siebie dzisiaj, z taką intencją, że to jest dla mnie, nie przy okazji, że jak będę dzieciom robić budyń, to sobie też zrobię miseczkę. Nie, z taką intencją to jest dla mnie specjalne, dla mnie, tylko dla mnie. Hmm? Ciekawa jestem, czy któraś z Was się skusi. Któryś z Was, bo panowie też z tym mają wyzwanie. Panowie są też tacy zadaniowi i tak to też może być dla nich y, trudne do zrobienia, więc ciekawa jestem, czy się na to skusicie i czy zobaczycie, jak to jest zrobić coś dla siebie. Ja Wam bardzo polecam. Wiele kobiet na początku odbiera to jako egoistyczne, Ludzie czasami to też odbierają jako taka, wiecie, strata czasu, o czym ona gada, piątek, tyle rzeczy do zrobienia, tylko dla mnie. Ale najczęściej się odzywa taki głos, że no jak to tak dla mnie tylko, no to przy okazji jeszcze kupię temu i tamtemu i siamtemu. Nie, tylko dla ciebie. Bez wyrzutów sumienia, bez poczucia winy, bez takiego, że jestem taka niewdzięczna, bo sobie, tylko sobie, tylko sobie. <laughs> Ja dużo zrobiłam dla siebie wczoraj. Wspaniale, Justyna, ale to cię nie zwalnia z tego, żeby dzisiaj również powtórzyć ten wspaniały moment. <laughs> Um, spróbujcie. Naprawdę to, to zmienia w ogóle bardzo wiele. Bardzo wiele. My czasami tak chcemy dostać jakąś złotą receptę na życie, żeby nasze życie się tak odmieniło, najlepiej szybko i na zawsze i najwspanialszy scenariusz, żeby miał miejsce. I czekamy na to, na to coś, na, ten, na to światło, które na nas spłynie i już wszystko będziemy wiedzieć. Tymczasem zmiana życie, życia na fajniejsze, na takie jak chcemy, to są małe kroczki, które się sumują i które z czasem przynoszą nam to fajne życie, którego chcemy. No, ale od czegoś trzeba zacząć. Wy już zaczęliście, bo jesteście na porankach codziennie, więc jesteście mega zaawansowani w budowaniu tego fajnego <laughs> życia. E, ale dokładam Wam dzisiaj coś dobrego tylko dla siebie, pamiętaj. Widzimy się nie jutro i nie pojutrze, bo przypominam, że w weekendy poranków nie ma. Widzimy się w poniedziałek o szóstej trzydzieści. Bardzo ważna informacja. Na taką odpowiedź czekałam. No widzisz, masz zadanie, <laughs> możesz zrzucić na mnie odpowiedzialność. Ostatnio, jeszcze powiem Wam na koniec śmieszną historię. Ostatnio, bo pracuję też z nastolatkami, właściwie z dzieciakami w każdym wieku, ale ostatnio miałam sesję z nastolatkiem pewnym i dostał zadanie do zrobienia, miał tam poprosić różne osoby o coś, dostać informację zwrotną i w ogóle. I widziałam, że się tak wije, że to jest dla niego trudne, żeby wyjść i poprosić o coś. I <laughs> przychodzi na następne zajęcia, pytam się, czy masz zadanie, tak? Mam zadanie. No i tam go pytam, jak było i on pierwsze zdanie, które mówi, no zrobiłem to, ale przyznaję, że zrzuciłem wszystko na panią, w sensie, że to pani mi kazała i to pani wina. Więc możesz, Justyna, zrzucić na mnie. <laughs> Może uda mi się sięgnąć do mego pamiętnika. W sensie, że to ma być tylko dla, do ciebie, to nie, dla ciebie, to nie, że może mi się uda, tylko dzisiaj to zrobię. I to najlepiej już. Mój pamiętnik już tam czeka, zaraz będę pisać, jak skończę. Ja codziennie rano piszę dziennik po zakończeniu poranków. Nie może mi się uda, Teresa, jeśli mo- mogę <laughs> zasugerować, tylko ja to zrobię, bo mogę mi, może mi się uda, to jest znowu, jak zrobię to, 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 to i może mi się uda znaleźć te pięć minut, to wtedy. No, to się uda albo się nie uda. Ja też się muszę pilnować, bo pokusa, żeby robić, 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 robić jest bardzo duża.
Moi drodzy, o ważnej informacji chciałam powiedzieć. Dzisiaj o godzinie dwudziestej drugiej zdradzę Wam, oficjalnie jutro rano, ale dzisiaj o dwudziestej drugiej będzie już dostępny kurs Nie bój się życia. Zajrzyjcie na Facebooka Akademii, ja też wkleję tutaj w opis filmu link i będzie już do wzięcia piękny, dwutygodniowy kurs o tym, jak brać ster swojego życia w swoje ręce i jak nie odkładać na jakieś potem, tylko się zająć naprawdę na serio tym, co jest dla mnie ważne, w taki sposób życzliwy dla siebie i dla innych też. Zapraszam Was bardzo serdecznie. O kursie więcej przeczytacie na stronie. Dzisiaj dwudziesta druga już go wrzucę, żeby jutro od rana był dostępny, więc jeżeli macie ochotę jako pierwsi tam wdreptać i zobaczyć, to Was bardzo serdecznie zapraszam. Dobrego dnia. Tak jest, bierzemy wdech, wydech i idziemy do świata. Życzę Wam pięknego piątku, fajnej końcówki tygodnia, podomykajcie różne rzeczy, zróbcie coś tylko dla siebie i zadbajcie o siebie. Niech to będą fajne trzy dni. A w poniedziałek o szóstej trzydzieści, mam nadzieję, się spotykamy w komplecie. Zostawcie kciuka, poślijcie innym i miejcie się dobrze. Pa, pa.